Szanowni Państwo, miłe osoby, to jest czytanie dla strzelców na lipiec 2024 roku. Strzelce to wszyscy, którzy mają w strzelcu Słońce, ale też Księżyc, ascendent, planety osobiste, czyli Marsa, Wenus, Merkurego. Szczególnie to Słońce i ascendent wydają mi się ważne, więc przynajmniej te dwa aspekty sprawdźcie sobie. Nie traktujcie się tylko jako znak słoneczny, bo to jest okrojenie się do 12 typów, a wszyscy jesteśmy jakąś tam interakcją tych typów. Czytanie ogólne, czyli bierzemy co rezonuje, a resztę łaskawie zostawiamy dla innych. <laughs> Zresztą dla wszystkich wystarczy. Jeśli potrzebujecie indywidualnego czytania, indywidualnej porady, to proszę do mnie pisać helixatar@gmail.com. Ten mail jest w opisie. W opisie też są różne sposoby, w jakie można kanał wesprzeć. Za każde wsparcie bardzo dziękuję i to tutaj, i to na Patronite, i to przez Ko-fi i różne inne. To już zostawiam Wam. Można też oczywiście, i do tego też zachęcam, zostawić lajka i subskrybować kanał, bo to też bardzo pomaga. Także dzięki za to i jedziemy. Jaki to będzie miesiąc dla strzelców? Oczywiście w takim wymiarze, w jakim da się to zamknąć w sześciokartowym czytaniu. Oczywiście to czytanie nie pokaże całego miesiąca, natomiast pokazuje coś istotnego, coś, co warto wiedzieć, coś, co wszechświat chce nam przekazać. I mamy 6 kart i patrzymy. Pierwsza z nich powie nam, jaka jest ogólna energia w tym miesiącu. Macie Królową Pentakli, która sobie tutaj spokojnie leży w jakimś ogrodzie, więc myślę, że bardzo taki stonowany i pewny miesiąc. Królowa Pentakli bardzo dobrze ogarnia rzeczywistość, czyli wie, co gdzie jest, wie, co gdzie leży, wie, co jak robić. Umie robić trudne rzeczy tak, że wyglądają, jakby były łatwe. Jest profesjonalistką. Nie boi się pracy. Jeśli pracuje, to pracuje dobrze. Śmiało sięga po jej owoce. Też jest dobra w decydowaniu, z kim chce się podzielić tymi owocami, a z kim nie. Kogo warto wspierać, kogo nie warto. Kogo dopuścić do siebie, a kogo nie. Ona przede wszystkim zna swoją wartość. I wokół tego buduje swoje życie właśnie na takich solidnych, realnych podstawach. Więc wygląda to całkiem Całkiem sympatycznie. Może to być dobry miesiąc, jeżeli chodzi właśnie o Waszą pracę, karierę, a ziemię. Może niektórzy z Was, niektóre z Was zajmują się jakimś ogrodem, to wtedy to też bardzo dobrze wróży. Taka pełna kontaktu właśnie z tym, co jest rzeczywiste, namacalne, materialne energia. Co dalej? Czyli patrzymy na wyzwanie. Wyzwanie jest zaproszeniem do rozwoju. No i proszę, i mamy wyzwanie Asa Pentakli, czyli ewidentnie mamy tu do czynienia z właśnie nową ziemią, tak? Dosłownie, bo pentakle to jest żywioł ziemi, a as mówi o narodzinach, o zaczątku, o zalążku, o ziarnie. A więc przed Wami być może jakieś nowe przedsięwzięcie, nowa praca, nowy obszar pracy, całkiem dosłownie nowa ziemia, z którą można bardzo dużo zrobić. Ona sama w sobie jest bardzo wartościowa. Natomiast pytanie, jak to rozwiniemy, nie? Bo można mieć ziarno i je zmarnować, a można mieć ziarno i wyrosnąć z niego, wyhodować z niego las, albo łany zboża, albo michę pomidorów, tak? W zależności właśnie od tego, co robimy, jak dbamy o to realne coś, co jest nam tutaj dane. Skoro pojawia się to jako wyzwanie, to znaczy, że jest to dla Was coś wykraczającego poza dotychczasowy standard. Czyli może to być właśnie obszar, w którym jeszcze nie działaliście, nie działałyście, nie czuliście się w tym mocno. Może to dotyczyć stopnia wyrafinowania na przykład, tak, które jest potrzebne do tego, żeby to ziarno rozwinąć, żeby tego asa właściwie wykorzystać. Być może chodzi o stopień zaangażowania. Pokazujecie się jako osoba kompetentna do tego zadania, więc jeśli pojawia się taka możliwość, to ją łapcie i rozwijajcie jak najbardziej właśnie w obszarze ziemi. Wygląda na to, że macie fajny dar, możliwość rozwoju. Co jest Waszą mocą w tym miesiącu? Arcykapłanka, czyli podobnie jak u lwa. Arcykapłanka mówi o sile wewnętrznej i o niezależności. Ona ma swój świat, którego nikt nie musi znać, którego nikt nie musi akceptować, którego nikt nie musi w ogóle oceniać, tak? Ona nie potrzebuje żeby ktokolwiek podzielał jej wartości i to, jak ona sobie tam wszystko poukładała. Też niekoniecznie się dzieli tym, co ma z tych przemyśleń, tak? Bo to jest bardzo też intelektualna karta. Więc pozwólcie sobie działać po swojemu i nie oglądać się na konwenanse. Nie musicie korzystać z cudzych recept, nawet jeżeli są dobre, tak? Tutaj chodzi o wasz osobisty rozwój, o wsparcie się własną intuicją i własnym doświadczeniem. To jest wasza moc do tego zadania konkretnego, ziemskiego. Co robić, czego nie robić? Mamy 5 mieczy i mamy 10 kielichów, a to ciekawe. To ciekawe. Bo to mówi znowu mocno o niezależności i granicach. Szczególnie w sytuacji... Musicie jakoś zadbać o swój dobrobyt w obliczu tego, że ludzie wokół was, jakaś wspólnota, będzie mieć inny pomysł na to, mam wrażenie. 10 kielichów w tym obszarze, czego nie robić, mówi o to, żeby nie kierować się tutaj sentymentami, uczuciami, ale też takim, nie wiem, próbą zachowania wizerunku waszej rodziny, jakiejś szerszej grupy osób, które dla was są drogie, nie? Że tutaj trzeba będzie prawdopodobnie postawić granice tym osobom, nie? Bo 5 mieczy jest kartą konfliktu, jest kartą nieporozumienia, jest kartą kryzysu, bardzo często właśnie osobistego i bazującego na intelekcie, tak? Czyli informacjach, przepływie informacji, komunikacji lub jakichś brakach w komunikacji. 5 mieczy przedstawia sytuację bez dobrego wyjścia. Mam takie poczucie, że inni wokół was będą nastawać na jakieś rozwiązanie, które działoby się waszym kosztem, czyli jakby nie uwzględniają w rachunku zysków i strat waszego kosztu. To jest nie do przyjęcia. Dlatego tutaj trzeba będzie się ostro postawić, mam wrażenie. Powiedzieć nie, być bardzo asertywną osobą, a zwrócić uwagę na to, że mój koszt wpisuje się w koszty grupy, tak? Że to nie jest tak, że to jest za darmo. To jest taki mechanizm, który ja obserwuję, zresztą wszyscy możemy obserwować w tym, jak traktujemy Ziemię w ogóle, jako naszą planetę.
Wszystko, co na niej jest, traktujemy jako bezkosztowe. Tak? Jakby się nam należało po prostu. No i na przykład, nie wiem, wypuszczamy ścieki do rzeki bez ich oczyszczenia, bez jakiejkolwiek próby sprzątnięcia po sobie tak naprawdę, z takim założeniem, że ziemia to przyjmie, że to jest bezkosztowe. To jest nieprawda. Tak? Ten koszt oczywiście, że jest i on się bardzo długo odkładał i teraz dopiero teraz zaczynamy odczuwać jego skutki. Zeszłoroczne zatrucie Odry, które zresztą wraca. To było zeszłoroczne czy 2 lata temu? No, ale wiecie, o czym mówię, tak? I to powtarza się wszędzie, tak? Taki skumulowany koszt prędzej czy później nas dopadnie. Tutaj tak i nie można się oszukiwać, że to, co robimy, jest bezkosztowe. Po prostu tego nie wliczamy do rachunku, tak? Stąd to pojawienie się na przykład limitów na, czy też kwot, ile dwutlenku węgla możemy wypuścić do atmosfery, tak? To zaczęło w końcu kosztować. To powinno kosztować od samego początku, tak? To było takie coś, co wypuszczaliśmy w atmosferę i co? To się miało jakoś zanihilować, zniknąć? Nic nie ginie w przyrodzie, nie? Teraz się o tym przekonujemy. Wszystko ma swój koszt, więc przypomnijcie innym, że to, co wy robicie, też ma swój koszt. Może o to chodzi, tak? Że tutaj ta praca nie może być tylko i wyłącznie z waszej strony charytatywna, że wy też macie coś z tego mieć na przykład, nie? Albo przynajmniej, żeby to było widziane i no właśnie, widziane i docenione, no bo czym jest innym docenienie? To jest zauważenie, ponosisz czegoś koszt, tak? Produkujesz dzięki temu kosztowi jakąś wartość dodaną, także dla nas. No, ale możliwe, że tu właśnie będzie konflikt interpretacji, tak? Czy rzeczywiście powstaje jakaś wartość dodana dla tych nas, w cudzysłowie, tak? Dla tej grupy. Może, bo chyba z tego się też często biorą konflikty, że ktoś, czy też osoby w grupie nie widzą tej wartości dodanej, którą wy widzicie i która dodaje się właśnie waszym kosztem. No więc tutaj możliwe, że trzeba będzie postawić na jakieś takie rozwiązanie, które się może nie podobać wielu osobom, nie? Ale ważne, żebyście wy mieli poczucie własnej, zachowane poczucie własnej właśnie integralności i godności w tym wszystkim. I w tym pomaga piątka mieczy, tak? To jest taka karta okryta złą sławą, taka okropna, ale ona też jest potrzebna. Każda energia jest potrzebna. No i teraz ostatnia karta, czyli co z tego wyniknie, albo jakaś jeszcze dodatkowa wskazówka. Mamy arcykapłana, to bardzo ciekawe, bo to wygląda tak, jakbyście Dochodzili do momentu, w którym trzeba się odwołać do zewnętrznego autorytetu. Tak jak tutaj mamy ten wewnętrzny autorytet, który jest waszą mocą, arcykapłanka, może być potrzebny jakiś mędrzec, negocjator, pośrednik, odwołanie się do prawa ogólnego. To jest właśnie prawo ogólne. To jest prawo wewnętrzne, tak? Arcykapłanka, czy też religia wewnętrzna, wiara wewnętrzna, tak? Coś, co macie wy i tylko wy i każdy ma to swoje. Właśnie opieranie się na własnym doświadczeniu, własnych przemyśleniach i własnej intuicji. Arcykapłan reprezentuje taką wiedzę międzypokoleniową i wieloosobową, tak? Wiedzę, wiarę, rozwiązania. Więc możliwe, że w sytuacji konfliktu, który warto unaocznić, bo wydaje mi się, że pięć mieczy może pokazywać, że ten konflikt wcale nie będzie łatwo rozwiązać, tak? Ale ważne, żeby unaocznić go grupie, temu waszemu otoczeniu społecznemu, rodzinie na przykład. I dzięki temu, że to unaocznicie, będzie można odwołać się do jakiegoś ciała norm, szeroko, szeroko pojętych norm, tak? Bo to mogą być przepisy, mogą być tradycje, różne rzeczy, tak? Ale normy szeroko pojmowane i szeroko przyjęte będą tutaj, zdaje się, dobrym, dobrym ratunkiem, tak? I to też jest energia bardzo stabilizująca. Arcykapłan reprezentuje Ziemię znowu. Więc to tak naprawdę wspiera wasz proces i to wyzwanie, tak? Powinno, to ciało norm zawierać rozwiązanie dla wyzwania, z którym się spotkacie. Ok? Także tak to dla Was wygląda, drogie strzelce. Ja Wam życzę bardzo, bardzo udanego miesiąca ze wszechmiar, tak? Nie tylko w tym obszarze, który został tutaj pokazany, bo na pewno będzie się działo dużo, dużo więcej. I życzę, żeby to było fajne, przyjemne i ciekawe też przy okazji, i rozwijające, i satysfakcjonujące dla Was. Dobrego lipca. Widzimy się w kolejnych czytaniach. Do zobaczenia.